Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i zapraszam Strzelczyki na czytanie na Co idzie do Ciebie w czerwcu 2025 roku. Drogie Strzelce, czytanie ogólne. Weźcie to, co rezonuje, a resztę zostawcie tym osobom, które miały usłyszeć czytania. Pamiętajcie o tym, że to czytanie na dzisiejszy nów Księżyca. Sprawdzamy, co idzie najpierw do Was z karty Mądrości Wyroczni. Zobaczymy, kochani, co tutaj idzie z karty Mądrości Wyroczni do Strzelczyków. Jaki przekaz idzie do Strzelców z karty Mądrości Wyroczni? Karta numer 36. Tutaj będzie trzeba troszeczkę zaryzykować. W przenośni stanąć na krawędzi. Karta numer 46. Już Wam, kochani, mówię. To jest odrodzenie. Idzie odrodzenie, idzie druga szansa, idzie nowa okazja. Teraz masz drugą szansę. Jakiekolwiek okazje, które uważałeś za martwe, teraz powracają w bardziej autentycznej, silniejszej formie. Cokolwiek mogłeś postrzegać jako porażkę lub stratę, jest teraz zastępowane przez coś lepszego i potężniejszego. To odrodzenie jest pewne. Wkrocz w swoje nowe życie. Przeznaczenie wypełnia się w cudowny sposób. Świat opiera się na więziach i relacjach. Bez względu na to, jaka strata miała miejsce w przeszłości lub nawet teraz, śmierć i zakończenia są tylko iluzją. Jest życie po śmierci, jest miłość po stracie i w tym momencie promieniejesz regenerującą energią siły życiowej, która sprawia, że nie możesz się oprzeć miłości we wszystkich jej formach. Nadchodzi czas, kiedy zobaczysz dowody na pojawienie się czegoś nowego. Czujesz to? Miłość wznosi się, by cię powitać. Co się dzieje, gdy wydaje się, że coś ci się nie udało? Czy dostrzegasz piękno w tej lekcji? Zrozumienie, które rodzi się z trudności, jest jak ziarno, które przez pewien czas jest uśpione. Następnie, kiedy już wykiełkuje w twojej podświadomości, przebija się do twojej świadomości. Staje się oczywiste, że jesteś teraz nową osobą i przed tobą nowy początek. Pojawiła się mocniejsza wersja i forma tego, co zacząłeś sadzić w ogrodzie swojej wyobraźni. Jesteś gotowa na sukces. Pojawiają się nowe możliwości, znacznie lepsze niż te, które pojawiały się wcześniej. To jak dary od bogów, teraz jest jeden z tych momentów, w których z pozornej straty i porażki przychodzi niezwykła obfitość. Nie rozpamiętuj przeszłości, ponieważ naprawdę doświadczasz odrodzenia. <clears throat> Ok, odrodzenie, druga szansa. Coś lepszego i potężniejszego. No pięknie, dobra. To teraz zobaczmy, co w końcu do Was idzie z kart Tarota. <clears throat> Co Tarot na to? Co Tarot na kartę mądrości wyroczni? Moi kochani. Strzelczyki. Co idzie do strzelców na czerwiec 2025? Co idzie do strzelczyków? Dobrze, moi drodzy, no wobec tego patrzymy. 8 mieczy, dwójka mieczy, królowa kielichów, rada, trójeczka kielichów. Moje kochane strzelczyki, w tle jest 9 pentakli, as kielichów, rycerz kielichów, as buław, wieża, czwórka mieczy, królowa buław, szóstka buław, słońce, 10 kielichów, 4 buławy, as mieczy. Mamy tu sekwencję trójeczek. No moi drodzy, <clears throat> bardzo ma to dużo wspólnego z kartą z mądrości wyroczni, bo tam była mowa o odrodzeniu, o drugiej szansie, o czymś silniejszym, potężniejszym, lepszym, w lepszym wydaniu. Wiecie co, dla niektórych idzie do Was nowa osoba, a dla innych osoba, która wraca albo po prostu nie tyle wraca, co przychodzi. To może być jakieś przypadkowe spotkanie, a może być zaaranżowane. Chodzi o to, że to może być ktoś, z kim jesteście skłóceni, z kim nie jesteście już na przykład, a byliście, albo po prostu nowa osoba. Bo mamy pokazane, że teraz idzie wolna, teraz idzie single, singielka, więc czy to nowe, czy to coś, co się, że tak powiem, coś tam między wami popsuło, <clears throat> no to mamy pokazaną teraz obecnie dziewiątka pentakli, czyli osoba jest zadowolona z tego, kim jest, z tego, jakie wiedzie życie.
A jest wolna. As kielichów to jest znowu odrodzenie. To jest odnowienie, odrodzenie uczucia, nagły wybuch uczucia, nagłe zakochanie, zauroczenie. Pięknie. I to może być też ta nowa miłość, jak i odrodzenie miłości z kimś. Rycerz kielichów, zaproszenie na spotkanie, na randkę. Tu jest ktoś, kto chce się zaangażować. Boi się trochę, ale chce. Jeżeli nowa osoba, to się boi, powiem zaraz dlaczego, ale chce. I czy to wraca? Druga szansa, też randka, spotkania, propozycja. Brać, sprawdzić. As buław. Tu znowu nowe uczucie. To może być dla niektórych nowe uczucie. Niektórzy mogą poczuć coś na nowo do kogoś, do kogo już, z kim już coś było, a dla innych to jest nowe uczucie. Tu jest pasja, namiętność, pożądanie, jest dużo ognia. I widzicie, i tu się pokazuje wieża. I ta wieża, mam wrażenie, ona burzy pewne struktury, burzy pewien schemat myślenia, burzy pewien system wartości, ale burzy pewne struktury, zauważyłam. Bo w ósemce mieczy przyjdzie osoba zblokowana. Jeśli ktoś przyjdzie, będzie zablokowany i w tej osobie runą te blokady, runą te mury. Runą mury, kochani. I no bo osoba może być zblokowana z różnych powodów, czy przez to, co było wcześniej między wami, czy po prostu może po wcześniejszej relacji, po wcześniejszym związku, jeżeli to ktoś nowy. I tu runą te mury i nastąpi uzdrowienie, uleczenie. Uzdrowienie waszej relacji, jeżeli to jest powrót, a dla nowych osób uleczenie. Tu następuje uleczenie tej osoby, która tutaj jest zblokowana emocjonalnie. No i tutaj piękny rozkwit, pożądanie, namiętność, miłość, dużo, dużo pragnień serca, dużo sprawczości, dużo działania, dużo seksualności, poczucie wygranej, wybrania spośród wielu, wygranej na loterii, triumf, podziw, super sukces, szczęście, radość, jasność, klarowność, spełnienie emocjonalne, 10 kielichów. <clears throat> Po tym słoneczku jest <clears throat> jasność, ale jest spełnienie. Tutaj oni są szczęśliwa, udana rodzina. Szczęście, uczucia, miłość, bliskość, więzi, dobrobyt, pewna stabilizacja, bezpieczeństwo, ochrona, wspólne zamieszkanie, urządzenie domu, wspólna radość, zabawa, odprężenie, spotykanie się. To jest jasność, to jest prawda, as mieczy, as prawdy, wyjaśnienia, dyskusje. To jest pokazana taka jasność, klarowność <clears throat> <clears throat> Transparentność, ale i prawda. Tu w końcu ktoś odkrył prawdę. Może w tym asie mieczy ktoś na koniec powie prawdę, dlaczego był taki zblokowany. Może tak być. <clears throat> Czy emocjonalnie, czy na was. Bo mamy 8 mieczy. Kochani, te 8 mieczy to może być jeszcze w was błędny. Tak jakby do was przyszedł błędny obraz rzeczywistości, tak jakby wasz umysł błędnie odbierał pewną osobę. Sam siebie ograniczał. To może być osoba też, która idzie do was i sama się ogranicza, sama się blokuje. To w tle, co powiedziałam. To może być nowa osoba lub osoba, w którą z jakichś względów mieliście już jakąś relację i coś się popsuło albo coś nie wypaliło, nie wyszło. Ktoś kogoś nawet być może zablokował. No i tu może być spotkanie przypadkowe albo zaaranżowane z osobą, która się na was zablokowała, którą wy zablokowaliście, a ona może iść, no to może być różny powód. Ale to może być też ta nowa osoba, która jest po prostu w takiej złotej klatce, osaczona. To może też to mógł być ktoś osaczony przez was, albo wy przez kogoś mogliście być osaczeni. No raczej nie, to inaczej, to wtedy osoba byłaby zablokowana, mogłaby być zablokowana na was, tak? Ale jeśli nowa osoba, to zablokowana z powodu z poprzedniej relacji, poprzedniego związku. I moi drodzy, tak, tu jest ktoś zblokowany, ktoś, kto ma wewnętrzną blokadę, wyznacza granice, to jest osoba, która stawia pewne granice, tak? Nie dopuszcza do siebie, być może stwarza taką niedostępność. I moi kochani, dwójka mieczy pokazuje tutaj, <clears throat> że to idzie w kierunku równowagi. Też to tło pokazywało, które odczytałam, bo w zasadzie to tło ma większą esencję niż ten rozkład akurat w tej sytuacji. Ono tam więcej mówi nam niż ten cały rozkład, ale rozkład jest taki dokładniejszy, taki bardziej szczególasty, tak? Natomiast ta dwójka mieczy mówi o tym, że w tej całej sytuacji ta osoba, która zmierza, jest waszym sojusznikiem, jest waszym sprzymierzeńcem. To jest osoba, która proponuje wam przyjaźń na początek być może, tak? Chce poczuć, czy zaczną luzować te blokady, te ograniczenia, czy zaczną się roztapiać, tak? A osoba, która miałaby dawać wam drugą szansę na przykład, czy wy jej, to też tu ktoś patrzy, woli zacząć od przyjaźni, woli zacząć od równowagi.
Tutaj może być jakaś decyzja, nieumiejętność podjęcia decyzji lub podejmowanie decyzji na logikę. Dosłownie tak, z logicznego punktu widzenia. Tutaj jest utrzymywanie równowagi tego stanu rzeczy, ale tutaj też przychodzi zrozumienie. Dwójka mieczy mówi o zrozumieniu, mówi o rozejmie. Przychodzi ten rozejm, przychodzi ten kompromis, kochani. Przychodzą te idealne proporcje. Więc tu idzie ktoś z propozycją kompromisu, żeby się, no wiecie, dogadać. Być może wrócić do siebie, dać sobie drugą szansę, bo jest odrodzenie uczuć, jest miłość. Właśnie, bo tu są te więzi, kochani, bo ta królowa kielichów tutaj na tej pozycji mówi właśnie o tej miłości, o tej bliskości, o tym uczuciu, o więziach, które są, o miłości, która trwa. Natomiast to u osób, u których coś już wcześniej było, a u osób tam, gdzie ta nowa osoba tutaj do Was sobie zmierza, zablokowana, ona chce się otworzyć na miłość, ona chce tej miłości, ona jest empatyczna, wrażliwa, ona chce ofiarować Wam lojalność, wierność, troskę. I naprawdę, kiedy tylko się odblokuje, to taka do tańca i do różańca, do wszystkiego. Oferuje miłość, <laughs> miłość, przyjaźń, oferuje, kochani, no wszystko w zasadzie, co najlepsze można dać uczuciowo i emocjonalnie. Oferuje przede wszystkim dojrzałą miłość, bo to jest osoba, która ma wyważone emocje, wyważone uczucia. Tutaj nie ma skrajności, tu jest spokój, harmonia, miłość, wierność, lojalność, oddanie. To jest odwzajemnienie uczuć. To jest ktoś, kto odwzajemnia uczucia lub kto wyznaje te uczucia. To w zależności, po której jesteście stronie. To jest nadal ten dobry przyjaciel. Tu ktoś pokazuje się cały czas w przyjaźni jako dobry przyjaciel, więc albo coś tutaj się zaczyna od przyjaźni i odradza się to uczucie, albo po prostu od przyjaźni się zaczyna i puszczają te blokady, runą te mury, te struktury w tej wieży, które tam były w tle. Nastąpi uleczenie, uzdrowienie. Osoba zostanie uleczona poprzez wasze uczucie do niej, tak? Też będzie w stanie zapomnieć o tej przeszłości, odsunąć tą przeszłość do tyłu, w zasadzie no, pozostawić ją w cieniu. Może nawet odciąć. Może nawet odciąć. O właśnie, moi kochani, ten as mieczy tutaj na końcu, ja mam wrażenie, że on pokazywał na końcu, po tym całym tle, które odczytałam, możecie sobie wrócić do niego, że jest taki spokój, dobrobyt, harmonia, wspólna radość, urządzanie domu, odprężenie, mieszkanie, czy też planowanie wspólnego zamieszkania, czy już bycie razem pod jednym dachem, że ten as mieczy, no odbiegłam od tego i zapomniałam, co chciałam powiedzieć. A, że on jakby przecina te krępujące, kochani, ograniczenia, rozcina tą klatkę złotą. Dokładnie tak. To on Widzicie? On tutaj był potrzebny, żeby ta osoba wprawdzie dotarła do tego, że ta miłość, ta relacja, ta wasza relacja uzdrawia tą osobę i odblokowuje wewnętrznie na uczucie i na miłość, na bycie razem. Tu brakowało tego jednego miecza, tego miecza prawdy, kochani, i miecza od <clears throat> odcięcia tej przeszłości. Rada, wskazówka, wynik, przesłanie. To jest, kochani, trójeczka kielichów. Patrzę jeszcze, co w tej królowej kielichów, bo słuchajcie, w ogóle to te uczucia będą bardzo ważne w tym okresie czerwca. Odwzajemnione wyznanie miłości, wyznanie uczuć, odwzajemnienie, to będzie ważne, bo tu możecie naprawdę liczyć na czułą osobę, wierną, lojalną i oddaną. <clears throat> I kochani, tu jest kolejny etap relacji. Tu się zdecydujecie na kolejny etap w związku, w relacji. Możecie się zdecydować na oświadczyny, na zaręczyny, na planowanie może nawet ślubu. I to trzy kielichy pokazuje właśnie radość, świętowanie, celebrowanie tych wspólnych chwil z tą osobą. Niektórzy poznają swoich nowych znajomych, nowe otoczenie, jeśli to jest dla Was nowa osoba. I tu są już spotkania w szerszym gronie, fascynacja sobą wzajemna, zauroczenie, radość dzielona wspólnie z tą osobą, cieszenie się z tego, że jesteście razem, celebrowanie tych wspólnych chwil i skupianie się też na sobie, na wspólnym celu, na tym, co Was łączy, na tym początku radosnego okresu w życiu, ale zarazem zakończeniu trudnego etapu, na znalezieniu dobrego wyjścia z trudnej sytuacji. Ktoś może poszedł na kompromis, ale było warto. I czasem może to świadczyć o zapowiedzi macierzyństwa. Mogłoby tak być, że ktoś będzie się cieszył, że udało się zajść w ciążę, albo że z tego wszystkiego przypadkiem jest ciąża i ta ciąża jest chciana, tak? Jest radość, jest świętowanie, że w sumie to dobrze się stało, tak? Może im szybciej, tym lepiej. No, może być takie podejście co niektórych do tego wszystkiego. Także, kochani, tu jest już czas spędzany, dzielona radość wspólnie z przyjaciółmi, ze znajomymi, ze sobą razem, nawzajem. Tak więc, no, dbajcie o siebie, kochani. Buziaczki, pa, pa.